Seria Ninjago ma prawie już 13 lat. Przez ten czas twórcy dodawali wiele wątków. Niektóre były kontynuowane przez wiele sezonów, a inne zostały szybko zakończone. Nie wszystkie były jednak takie oczywiste. Wiele z nich było poszerzanych poprzez krótkie sceny lub wypowiedzi. Cześć i witajcie, z tej strony AntRexxx i właśnie takimi tajemnicami twórców dzisiaj klasycznie zajmiemy się dla serii Wyjaśniamy Ninjago, czyli słowo po słowie, ujęcie po ujęciu. Zapraszam. Ostatnio oglądałem ponownie finał sezonu Skrystalizowani i w finałowej scenie zwróciłem uwagę na ostatnie słowa Zane'a, w których mówi, że w tym tempie klasztor zostanie odbudowany w ciągu 12 lat, 8 miesięcy, 2 tygodni i 3 dni. Coś zbyt dokładna ta data, żeby mogła być przypadkiem. Na początku pomyślałem, że może to być odległość czasowa między pierwszym odcinkiem pilotażowym a odcinkiem, w którym Zane te słowa wypowiada. Ale okazało się, że nie. Po dodaniu 12 lat, 8 miesięcy, 2 tygodni i 3 dni do 14 stycznia 2011 roku otrzymujemy datę 1 października 2023. Taka równa? 1 października? To nie może być przypadek. Ja nieubłaganie czekam na początek października. Zobaczymy, czym nas twórcy zaskoczą tego dnia.
Monday morning and we're getting started. It's on, you know. And we wanna see you whip and shout it.
W nowej serii Ninjago Powstanie Smoków poznajemy Arina, który sam opanował sztukę Spinjitzu. Nie jest on jednak pierwszą postacią, która tego dokonała. Przed nim był Dublon. Jego Spinjitzu obserwujemy w sezonie 6. Porównajmy sobie jego Spinjitzu ze Spinjitzu nowego ninja. Oba wyglądają bardzo podobnie. Są żółte. Obaj nie mają, przynajmniej z tego co obecnie wiemy jeżeli chodzi o Arina, żadnej mocy żywiołów. Więc ich tornado powinno mieć szary kolor jak u innych ludzi. Tak jednak nie jest, ponieważ Arin i Dublon tworzą własne Spinjitzu. Jest to jedna z odmian klasycznej sztuki walki, tak jak na przykład zakazane Spinjitzu. Do jej nauczenia wojownik dochodzi sam, bez wskazówek jakiegoś nauczyciela. Myślę, że kolor tornada Arina to nie jest przypadek i niedługo dowiemy się czegoś więcej na temat tego samoukowego Spinjitzu. Fałszywi anakondowcy Chena. Mimo tego, że byli fałszywi, to posiadali jednak długie ogony. Kiedy Okozgon i Zugu powrócili w odcinku specjalnym, nie mieli długich ogonów, tylko zwykłe nogi. Dlaczego? Trzeba pamiętać, że Yang ożywił tylko posągi przygotowane przez muzeum. O tym, czy był to jakiś spisek, stworzyłem kiedyś teorię, link w karcie. Po stworzeniu ogona Pytora prawdopodobnie zabrakło funduszy na większą ich ilość. Dlaczego więc nie stworzyli kultystów w formie ludzi? Wyszłoby taniej. Odpowiedź jest prosta. Mieszkańcy miasta Ninjago nigdy ich nie widzieli jako ludzi. U boku Chena oczywiście. To naprawdę imponujące, że twórcy przyłożyli się do takiego szczegółu. Coś mi mówi, że Tommy Andresen za tym nie stał. O, zdecydowanie nie.
Tak jak wspomniałem na początku, wątków jest wiele, a niektóre z nich to pojedyncze sceny w co którymś sezonie. I nie, nie mówię tutaj o listonoszu, ale o Darecie. W sezonie drugim Gale Plotkara wzięła go na tymczasowego kamerzystę w trakcie ataku kamiennej armii. To był początek ich trudnej relacji. Święto Umarłych wspomina o tym, że Gale powinna zrozumieć, że on jest dla niej najlepszą partią. W sezonie ósmym pokój Daretha sugeruje, że jest jej największą fanką, natomiast sezon później wreszcie Gale Plotkara zauważa Daretha, kiedy ten jako brązowy ninja ratuje ją przed synami Garmadona. To jest dopiero love story. Co nie, Lloyd? Kolejnym sekretem, który twórcy przed nami, można powiedzieć, ukrywają, są postacie, na których skupia się sezon. Przyjęło się mówić, że tak zwanym focus character jest ten, kto pojawia się na pudełkach zestawów w danym sezonie. I o ile zgadza się to w takim sezonie drugim, trzecim czy 13., tak jest wiele sytuacji, w których ten system się po prostu wywala. Pierwszą taką sytuacją był sezon czwarty. Na pudełku Kai, a sezon może był tworzony pod Kaja, ale ostatecznie skupiał się na całej drużynie. Dosłownie sezon później mamy podobną sytuację, w której Lloyd z pudełka praktycznie w sezonie się nie pojawia, a seria jest zdecydowanie skupiona na całej drużynie. Mamy tak również w rozdziale ognia, rozdziale lodu i skrystalizowanych. Dlaczego więc twórcy mówią, że dopiero od pierwszego sezonu powstania smoków sezony będą się skupiać na całej drużynie? Nie wiem.
Choć się domyślam.
Może chcieli wywołać trochę szumu? Dla przypomnienia tylko wspomnę, że na opakowaniach zestawów LEGO w tym roku występuje Arin razem z Raju. Ostatnia pozycja na tej liście zdecydowanie uszczęśliwi spostrzegawczych. O tym, że pod koniec reaktywacji twórcy planowali kolejne sezony, wiemy nie od dziś. Zrobiłem o tym cały odcinek, więc jeżeli chcecie rozszerzyć swoją wiedzę, to zapraszam. W ostatnim, finałowym odcinku widzimy plany perły przeznaczenia, trzymane przez Nię. Są to oczywiście plany ulepszonej perły, którą Nya naprawiała na początku czwartego sezonu i uruchomiła pod jego koniec. Wiedzieliście o tym? Zauważyliście to? To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, ile sekretów znaliście, na przykład 3 na 6 albo 1 na 6. Następny film będzie o wiele szybciej, a jeżeli chcecie wpaść na jakiś serwer Ninjago, na którym panuje wyjątkowa atmosfera i świetny klimat, to zapraszam do linku w opisie. Jeszcze raz przepraszam za to, że nie było filmów aż tak długo, ale myślę, że wszyscy wiemy, czym to jest spowodowane. Cześć i żegnajcie, mówił do was AntRexxx. Cześć!